Cześć, z tej strony Kamil z Meri-Kids. Dzisiaj pokażę Wam Farmer Trucka z elektryczną wywrotką, napędem cztery na cztery i funkcją bujania. Jeżeli będziesz chciał go kupić, to na końcu filmiku pokażę jak i gdzie, także zostań do końca. Farmer Truck posiada elektryczną wywrotkę razem z łopatką, otwieraniem i sterowane jest przyciskiem z panelu. Wywrotka razem z łopatką nadaje się idealnie do zabawy w piaskownicy lub w śniegu, na przykład jak na tym filmiku. Zakres wieku to od dwóch do siedmiu lat, maksymalna waga pięćdziesiąt kilogramów, z tym, że ja tym jeździłem z synem i się we dwójkę super bawiliśmy. Samochodzik zawiera koła z pianki E V A, różni się od plastiku tym, że jest bardziej miękka i nadaje się do jazdy w każdym terenie. Ma otwierane i zamykane drzwiczki z blokadą, skórzane dwa siedzenia i pasy bezpieczeństwa z regulacją. Przejdźmy teraz do panelu sterowania. Po odpaleniu silnika uruchomi się dźwięk.
Wireless connection.
Mamy tutaj dwa poziomy prędkości. Wolny trzy kilometry na godzinę, szybki do sześciu. Na panelu jest też wejście A U X i U S B. Dzięki temu można sobie włączyć własną muzykę, bądź samochód ma też wgraną muzykę gotową. Na kierownicy mamy przycisk klaksonu i też odpalenie muzyki. Samochodzik posiada światła L E D, które uruchamia się z panelu. Na desce rozdzielczej też jest funkcja bujaka. Na tym filmiku zobaczcie, jak to działa w praktyce. Do zestawu jest dołączony pilot, dzięki któremu rodzic ma pełne panowanie nad sterowaniem. Są przyciski skrętu, przód, tył, trzy poziomy prędkości od trzech do sześciu kilometrów na godzinę oraz funkcja parkingu, dzięki czemu dziecko nie może samo jeździć. Dziecko steruje za pomocą pedała, jest bieg do przodu, parking oraz wsteczny. Chcecie zobaczyć, jak on jeździ w terenie? To zapraszam. Jeżeli chcecie wiedzieć, jak go zamówić, to teraz Wam to pokażę. Zakupu możesz dokonać poprzez wejście na stronę w w w kropka meri kids kropka p l i wpisz nazwę Farmer Truck Speed. Bądź możesz zamówić telefonicznie pod numerem siedem osiem sześć dwa dwa siedem trzy trzy cztery lub napisz wiadomość prywatną.
Do każdego pojazdu dorzucamy w gratisie tablicę rejestracyjną z imieniem dziecka, imienne prawo jazdy oraz wodoodporny pokrowiec.